Zwiększ swoją produktywność i zarządzaj większą liczbą wydarzeń dzięki automatyzacji webinarów. Twoje webinary mogą działać na autopilocie. Zobacz, jak to działa. Zaloguj się do panelu konta ClickMeeting. Znajdź przycisk Stwórz webinar i wybierz opcję Automatyczny. Wprowadź nazwę swojego wydarzenia. Następnie otwórz kalendarz, aby wybrać datę, godzinę i przybliżony czas trwania wydarzenia. Wybierz swoją strefę czasową z rozwijanej listy. Pamiętaj, że możesz tutaj skonfigurować wydarzenie cykliczne. Na przykład teraz Twój webinar będzie automatycznie odbywał się raz w miesiącu, przez trzy miesiące. Czat i webinar automatyczny? Jak pogodzić te kwestie? Masz trzy opcje do wyboru. Brak czatu wyłączy możliwość zadawania pytań i udzielania odpowiedzi podczas Twojego wydarzenia. Opcja moderowanego czatu pozwoli na pytania i odpowiedzi. Czat będzie włączony w czasie rzeczywistym, więc Ty lub Twój moderator powinniście udzielać odpowiedzi na żywo w pokoju webinarowym. Tryb odpowiedz później pozwala uczestnikom zadawać pytania na żywo. Ty jednak nie musisz być obecny, aby na nie odpowiedzieć. Wróć do panelu konta i udziel odpowiedzi w dogodnym dla siebie czasie. Nadszedł czas, aby przejść do osi czasu wydarzenia i utworzyć automatyczny webinar. Kliknij w górny przycisk plus, aby dodać pierwszy element. Zacznij od nagrania. Wybierz któryś ze swoich wcześniej nagranych webinarów, a następnie kliknij Użyj. Nagranie pojawiło się na osi czasu. Kliknij ponownie górny plus, aby dodać więcej plików. Teraz wybierz opcję wideo i użyj film dodany wcześniej do przestrzeni na pliki. Na Twojej osi czasu znajdują się teraz dwa elementy i możesz zdecydować, w jakiej kolejności będą odtwarzane. Kliknij w wybrany element, aby wyświetlić podgląd lub go usunąć. Jeśli wszystko będzie gotowe, kliknij ponownie przycisk plusa i tym razem dodaj ankietę. Wybierz jedną z wcześniej utworzonych w pokoju webinarowym ankiet i kliknij Użyj, aby ją przesłać. Kliknij w ankietę na osi czasu, jeśli chcesz ustawić dokładny czas jej trwania. Możesz także zmienić długość wyświetlania ankiety ręcznie. Teraz ustal kolejność wyświetlania elementów webinaru. Czas dodać przycisk Call to Action. Zacznij od tytułu, który będzie zachęcał do kliknięcia. Następnie ustaw tekst samego przycisku. Dodaj adres U R L prowadzący do strony docelowej. Następnie zdecyduj, jak długo chcesz wyświetlać przycisk. Na koniec ustaw kolory. Kliknij Zastosuj, aby dodać C T A do swojego webinaru. Swoje wezwanie do działania możesz przesuwać oraz rozciągać na osi czasu. Ustaw jeszcze typ pokoju. Chroniony hasłem, płatny, a może po prostu dostępny dla wszystkich. Jedyne, co musisz teraz zrobić, to kliknąć Utwórz i zaproś i zacząć zapraszać swoich odbiorców. Twój webinar automatyczny rozpocznie się w zaplanowanym przez Ciebie czasie, bez Twojej obecności.
Jeśli chcesz uczestniczyć w dyskusji na czacie, po prostu przejdź do strony głównej panelu konta i dołącz do automatycznego wydarzenia. Jeśli jednak zmienisz zdanie i zechcesz przekształcić webinar automatyczny w webinar na żywo, nic nie stoi na przeszkodzie. Kliknij w Przejmij kontrolę, aby zmienić webinar automatyczny w wydarzenie na żywo. Pamiętaj, że usunie to zaplanowane automatyczne elementy z osi czasu wydarzenia. Przykładowo, jeśli kolejnym zaplanowanym elementem było wideo, a ty przejąłeś kontrolę nad webinarem, twoi odbiorcy go nie zobaczą. Zamiast tego uzyskasz pełną kontrolę nad pokojem webinarowym. Zupełnie jak podczas standardowego wydarzenia na żywo. Podsumowując, nie musisz prowadzić transmisji na żywo za każdym razem, gdy chcesz przeprowadzić webinar. Nagraj go i pozwól automatyzacji zająć się resztą.